Yo, siemanko, z tej strony Maja i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj odcinek niespodziewany. To zaczniemy teraz od otwierania prezentów na Dzień Dziecka i nie zapomnijcie dać subskrypcji i łapek w górę. Lecimy z tym. Dobra, to zaczynamy teraz otwieranie prezentów. Zacznijmy od tego najmniejszego, którego już otworzyłam. Dobra, to jest ten prezent, czyli Moji Pops. Tak się okazuje mój Moji Pops i to jest taka ładna sówka. Tu mamy ulotkę, to ją odłożę. I tutaj ma taką ładną minkę. A zobaczmy, jaką ma z drugiej strony. Nie ma minki. Wystarczy przełożyć. I jest. I jest teraz zła minka. Dobra, to otwieramy kolejną zabawkę. To jest właśnie lalka, która się nazywa Tella, którą dziś otworzymy. A jeszcze raz wam pokażę. Tu mamy całą lalkę. Tu mamy jej zwierzaczka, teleskop i jej szczotkę do włosów. Tu mamy napisane, że ma tak tutaj na imię Tella, a tutaj jej zwierzak. Okej, się tutaj mamy rozpakowaną, więc ją wyjmujemy. Ten piesek to jest Hunch, tak się nazywa. Więc otwieramy to z pudełka. O, bo to może się przydać do zabawy. Dobra, wyjmujemy. O, mamy zwierzaczka, ale mu się głowa kręci. Teraz wykładam akcesoria, czyli teleskop, ale ładnie, tylko wszystko zamazane. Możecie sobie go obejrzeć. Dobra, i teraz wyjmujemy szczotkę. Tak wygląda szczotka. Dobra, i jeszcze jedno powiem, bo ta lalka ma niebieskie włosy, więc specjalnie pod filmik mam niebieskie włosy. Pokażę. Mam takie ładne pasemko. Zaczynamy wyjąć lalkę.
Wyłaź! O, wyszły nogi. Ale ładna. Tak się prezentuje nasza lalka. O, tu można odczepić ten pas. Tu można później sobie po prostu to odczepić gumkami i sobie zdjąć i tak zakładać, ale tego nie będę robić, bo jeszcze później może się nie założyć jak czasem. O, i tu mogę zdjąć. Dobra, to zaczynamy czesanie włosów. Ale ładnie. Jak to uczesać? Aha, tak. No. To może być. A teraz sobie moja lalka patrzy przez teleskop. Na was, widzowie. Widzę was wyraźnie. Moja lalka sprząta. <laughs> Moja lalka postanowiła odpocząć. I teraz się opala. Aż twarz jej się błyszczy. Okej, słuchajcie. Właśnie już kończymy odcinek. Ja się tutaj nią pobawię. I nie zapomnijcie dać jak to subskrypcji i łapek w górę. Pa! To pokażę Wam, co dostałam 1 czerwca na moje urodziny. I nie zapomnijcie...
Jakie urodziny?
Urodziny, co ja gadam. Bleh. Na Dzień Dziecka. Ale już mówiłam subskrypcję.